Po czasie ograniczonej obecności w życiu publicznym, Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski zdecydowali się na rzadki występ. Ich pojawienie się w miniony sobotni wieczór miało szczególny cel, o którym aktorka poinformowała na swoim oficjalnym profilu na Instagramie. Para wzięła udział w sekretnym pokazie nowej kolekcji znanej projektantki i bliskiej przyjaciółki Cichopek, Wioli Piekut. Wcześniej to właśnie Piekut tworzyła dla aktorki wyjątkowe kreacje, między innymi na jej wyjazdy do Stanów Zjednoczonych, za co Cichopek wyraziła ogromną wdzięczność. Znane jako Kurzopki, ich pojawienie się na pokazie gwarantowało zainteresowanie mediów i stanowiło znaczącą promocję dla imprezy. Cichopek na ten wyjątkowy wieczór wybrała czerwoną sukienkę z efektownym zdobieniem, przywodząc na myśl wielką różę, co jeszcze bardziej podkreślało jej blask. Kurzajewski postawił na czarną elegancję. Na tle fotoreporterów para prezentowała się zjawiskowo, nie kryjąc gorących uczuć, które ich łączą. Kasia przed wydarzeniem podzieliła się przemyśleniami z fanami, wyrażając swoje uznanie dla talentu Piekut. W O F. Dziś chcemy pokazać naszą wielką dawkę uwielbienia dla utalentowanej Wioli Piekut. Gratulujemy Wiolu wspaniałego pokazu i niesamowitego talentu. Dziękuję za lata współpracy i za nasze wszystkie szybkie modowe akcje, oznajmiła Cichopek. Jej słowa odzwierciedlają głęboką wdzięczność i podziw dla pracy i talentu projektantki, a także podkreślają wartość przyjaźni i wspólnie spędzonych chwil. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.